Cześć, cześć, witajcie z tej strony Gibbon. Jesteśmy w czwartym odcinku z serii Minecraft 1.18. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, łapeczki cały czas wbijacie, więc odcinki cały czas lecą na kanał. Jeżeli chcecie kolejny odcinek jutro o 14:00, to 4350 łapek i odcinek leci w wasze ręce. A co robimy dzisiaj? Dzisiaj musimy ogarnąć w końcu miejsce, gdzie się osiedlimy. Cały czas poluję na jakiś piękny biom z górami oraz wioską. Mam nadzieję, że uda się znaleźć, dlatego dzisiaj wypływam w daleki rejs w poszukiwaniu właśnie tej idealnej miejscówki, bo chciałbym zacząć budować imperium, ale żeby zbudować imperium, trzeba mieć też ludzi, którzy będą w tym imperium, więc jeżeli chcesz dołączyć do naszego imperium, zostaw subskrypcję na kanale, bo nie dość, że będziesz miał powiadomienia o odcinkach, to jeszcze masz szansę wyświetlić się właśnie tutaj na ekranie, jak ta szczęśliwa trzydziestka. Dziękuję wszystkim za dołączenie, jest nas już 190 tysięcy, za co bardzo dziękuję, a ja wyruszam w poszukiwanie fajnego terenu. Tutaj są ciekawe góry, ale to jeszcze nie to, są strasznie porośnięte, nas interesują stricte plainsy albo jakieś konkretne górzyska, więc dajcie mi chwilkę i widzimy się, jak coś ciekawego znajdę. Patrzcie, jakie góry w ogóle, bardzo fajnie to wygląda, ale niestety to jest sawanna, no Minecraft, nie mogłeś dać normalne górzyska, sawannę musiałeś zarzucić. Widzowie, tak płynę, płynę i mamy pewną rzecz. Wiecie, co oznacza drzewo azalii? Pewnie wiecie, bo jesteście totalnymi kozakami, ale zastanawiam się, czy schodzić w dół. Kurde, a co jak to będzie jakiś piękny, najpiękniejszy na świecie cave? Dobra, schodzę. Schodzę, widzowie, robię to dla was. Wy pewnie byście chcieli, żebym zszedł tam na dół, dlatego ja to zrobię. Przyda nam się łopata, dlatego sobie zrobimy od razu diamentową. A co tam? Możemy sobie pozwolić na diamentową, dlatego sobie zrobimy diamentową łopatę. Diamentowa łopata jest zrobiona. Niszczymy to i lecimy w dół, widzowie. Lecimy w dół, sprawdźmy, co tu będzie. Nie wiem, czy dobrze, że będę się kopał pod siebie. Myślę, że to jest dość głupi pomysł. Właśnie, teraz tylko i wyłącznie w Lush Cave'ach możemy znaleźć aksolotla. To może jeszcze się uda aksolotla pierwszego na tym świecie złapać. To by było epickie. Ja mam nadzieję, że będzie tam aksolotl. Jak tak, to będziemy mieli naszego przyjaciela. Co prawda nie mam name taga, ale to prędzej czy później by się dało mu po prostu nazwę. A nawet nie trzeba name taga, co ja gadam? Przecież można w kowadle nazwać aksolotla. Czy to jest Minecraft? Bez kitu, dawajcie, dawajcie, oby było aksolotle. Możecie obstawić już w komentarzu, czy będzie aksolotl, czy nie będzie. Ja liczę na to, że będzie. O, są, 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 mamy to. Mamy to, słyszę potwory. Ale czy tu będzie jakiś taki piękny teren? To jest wszystko? Halo? Minecraft, czy to jest naprawdę wszystko? Proszę, nie mów, że to jest wszystko. Jeszcze niżej, jeszcze niżej w takim razie. O, jest.
Okej, zombie, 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 nie, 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 nie. Na spokojnie, sprawdzałem, co tutaj się kryje obok. Na razie nic ciekawego. Dobra. Zeskakujemy chyba na dół, co? Chyba trzeba zeskoczyć na dół. Czy tutaj będzie coś ładnego? Nie. Tutaj jest dość ciasno. Tutaj również. O, to są te fajne kwiatki. Fajowo. Tędy również. Nic. Tam pająki tylko słychać. Dobra, widzowie, schodzimy na dół. Schodzimy na dół, może będzie coś epickiego. W sensie aksolotle jakby były, to ja bym się bardzo cieszył. Jest jakaś woda. Są diamenty w ogóle. To zbierzemy je od razu. Jest dużo ludków zielonych. Tylko jeden diament. W tamtą stronę idziemy. Idziemy w tamtą stronę w takim razie. Najgorzej, bo nie mam tego, nie mam tarczy. Może bym sobie zrobił tarczę. To jest myślę, rozsądniejsze. Jest aksolotl! Jest! Jest aksolotl! Chodź, dobra, może być nawet ten. Dawaj, dawaj do mnie. Dawaj do wiaderka, gościu. Mamy pierwszego przyjaciela, mamy go! Tak, mamy go. Kurczę, jest. Spawner tam jest. Widzowie, jeszcze spawner jest, ale to czekajcie, zanim pójdziemy do spawnera. Nie wiem, czy... Kurde. Dobra, widzowie, wy nazwijcie tego aksolotla. Wymyślcie nazwę dla niego w komentarzu. Najbardziej łapkowany komentarz wygra i po prostu tak go nazwiemy. Idziemy do tego spawnera. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że ja chcę iść do tego spawnera, ale zrobię to. Wejdę do niego. Może znajdziemy więcej dzięki temu aksolotlów. Dzień dobry, panie creeperze. Ja tu tylko w odwiedziny przyszedłem. Na spokojnie, na spokojnie, gościu. Bęk, bęk. Dobra, udało się. Na spokojnie. Szybko niszczymy. Spawner zombie. Serio nie ma skrzynki? Co? Ej, czemu nie ma ani jednej skrzynki? Halo? Czuję się oszukany. Najgorzej. O, diamenty. Dobra, nie czuję się oszukany. Jest git, jest git. Zrewanżował się Minecraft. Zrewanżował się. Dwa diamenty są w tamtym miejscu. Może jeszcze więcej będzie aksolotlów. Fajowo by było mieć tak wszystkie najlepiej. Ale to będzie ciężkie chyba, nie? Znalezienie wszystkich naraz aksolotlów. Tego na spokojnie zbieramy sobie tutaj. Oj, to dość duże złoże tych diamentów. Fajnie, to mi się podoba. Diamenty muszą być, a nie, kurde, jakiś brak skrzyń. Dobrze, że te diamenty są, bo jakby naprawdę ich nie było, to ja bym był zdenerwowany. No jak to? Jest spawner, a skrzyni nie ma. Zaraz chodzimy. Super. Tutaj jest creeper. On nas nie interesuje. I tutaj mamy jeszcze piękniejsze tereny i lawę. O nie, bo spalę tego. Aksolotla, jak ja mam tu przejść? Halo Minecraft.
Jezu, myślałem, że to creeper podszedł do mnie. Ale gacie obsrałem. Zejdziemy w ten sposób. Okej, jesteśmy na dole i czy tutaj coś ciekawego będzie? Dużo drzewek na pewno. Dzień dobry, panie szkielet. Dzień dobry. Pięknie, już go nie ma. Jedzonka nam się trochę kończy powoli. Tutaj również nie ma żadnego aksolotla. Ale trzeba uważać, bo jest creeper za to. Nie będziemy się z nim bić, nie będziemy się z nim bić. <gasps> O, jak tu pięknie! Co jest? Jak tu jest pięknie, widzowie. Ale nie ma żadnego aksolotla naprawdę? Tam jest lapis dla Julii. Zobaczmy tutaj, rozejrzyjmy się jeszcze. Ej, trochę smuteczek, że nie ma żadnego aksolotla, słuchajcie. Ale tu jest pięknie. Jest! Kolejny aksolotl. Różowy, to będzie drugi. Robimy wiaderko, robimy wiaderko, to będzie już drugi do kolekcji. Tak, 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 szybko, bang, bang. O to chodzi, dawaj, ze mną ci będzie dobrze, wariacie. To wywalamy, bang, bang. I słuchajcie, mamy już dwa aksolotle, więc bardzo fajnie. Może schodzimy na dół i będzie jeszcze więcej, tylko trzeba uważać. Trzeba uważać, czy ja mam jeszcze żelazo? Mam żelazo. To ja może tarczę zrobię. Czemu ja będę ryzykował, jak mogę zrobić tarczę? Zrobimy jeszcze tarczę na szybkości. W ten oto piękny sposób. Tak, tarcza do rączki. Świetnie. I pieca by się przydało zrobić, tylko tu mamy sam deep slate. Nie przepalimy. Dobra, jolo. Jolo, zrobimy to jakoś. Jakoś coś to wymyśli. Weźmiemy sobie aksolotla. Mam nadzieję, że mu się nic nie stanie. Trzymajmy kciuki, że mu się nic nie stanie. Dlatego schodzimy, zeskakujemy na pełnej. Ładuje się, widzowie. Skaczę. Bęk. Tu już mamy gosteczka na starcie. Nie widzę żadnego creepera, więc git. Gościu. Mamy tu jeszcze jeden. Dobry, dobry. Dowalony. Czy jeszcze będzie? Dobra, jest jeszcze ich dużo tutaj. Ale to nie, nie będziemy się z nimi może bić. Szukajmy aksolotlów w zbiornikach. Tutaj nie ma żadnego. Jedzonko, jedzonko musimy tutaj ustawić. Ej, tylko 4 schaby mi zostały. Creeper wybuchł. Tego udało się dowalić na szczęście. Nie! O, cicho, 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 cicho. Ale było gorąco. Ale było gorąco, widzowie. Zjadłbym stejka zamiast walić się ze szkieletem, w sensie z creeperem. Zamiast użyć tarczy, to bym zjadł sobie stejka. Wiecie, co by to było? To by była moja deska. Tu nie widzę żadnych aksolotlów więcej. Tam są diamenty. Idziemy, widzowie, po te diamenty tam jeszcze. I tu również są diamenty. Co jest? Ile diamentów? Żeby mnie żaden szkielet nie ustrzelił. O, właśnie o tym mówię.
O tym mówię, czekajcie, jak podskoczymy do góry, to on nie powinien mieć zasięgu na nas. Powinien zgubić agro. Jest, chyba się udało, udało się. I bęk. Pierwszy diamencik. Drugi. Uuu, bym spadł. Trzeba trzymać shifta, trzeba trzymać shifta. Mamy 4 diamenciki, jeżeli się nie mylę. Tu słyszę pająka. To nie jest dobry znak. Idziemy jeszcze po tamtej i stąd uciekamy. Mam nadzieję, że ten pająk tu nie wejdzie. O, uff, udało się. <laughs> Ale to było niebezpieczne, wam powiem. To było bardzo niebezpieczne. 2 diamenty do kolekcji. Zrespiły się glow squidy w ogóle tam w tamtym zbiorniku, ale jeżeli żyją, to znaczy, że nie ma aksolotlu w środku. Szkoda, że nie ma jeszcze dwóch. Bym się bardzo cieszył. No ale trudno, wychodzimy stąd. Jesteśmy na zewnątrz, siadamy do łódki i wyruszamy w dalszą przygodę. Mamy tutaj dwóch słodziaków, bardzo fajnie. Teraz będzie trzeba wybrać im nazwy, ale to już wy zrobicie w komentarzach. Mam łowieczki, łowieczki, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ale dobre owieczki, mniam, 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 mniam. Tak, w ten sposób, pięknie. Dzień dobry, dzień dobry, też, no piękna pogoda, zgadza się, piękna pogoda. Jest wioska, jest wioska, jest wioska! Widzę wioskę, widzowie. Widzę wioskę, ale nie ma gór. Troszkę smutny jestem, bo nie ma gór, ale jest wioska. Bardzo ciekawy teren w ogóle, nie? Nie sądzicie? Bardzo ciekawie to wygląda. Zobaczmy, czy ta wioska jest jakaś obiecująca. Czy to jest taka wioska, w której bym chciał mieszkać? To jest pytanie, nie? Bo wioska to jedno, ale czy ja bym chciał tu mieszkać? No tak powiem wam, że tak średnio myślę. Tak średnio najeżdża. Dlatego robimy sobie motykę, zbieramy hejbale, bo to będzie mega dużo chlebka. Wiecie co? Stworzymy diamentową motykę. Jolo. Jolo. Ja wiem, że się nie powinno takich rzeczy robić, ale to nie ukrywajmy, widzowie, jesteśmy bogaci, mamy mega dużo tych diamentów, więc pozwólmy sobie na taki larytas jak diamentowa motyka. Powiedzcie, czy wy też robicie sobie czasami diamentowe motyki. Ja szczerze powiem, że lubię zaszaleć, dlatego sobie taką właśnie diamentową motyką teraz to wszystko ślicznie machnę i wyruszamy w dalszą podróż. Robi się noc, mamy wioskę. No nie, z kowalem jest, co prawda, ale znowu tak jakoś tak dziwnie ona stoi, ta wioska, no. Ale to nieważne, prześpijmy się na początek. Dwie wioski obok siebie. Jest to dość ciekawe, ale ja bym chciał jeszcze jedną wioskę, no. Jakąś taką fajną, taką piękną, że wiecie, wchodzę i mówię, o tak, to jest ta wioska, bo ta jest taka, no taka, no nie wiem, to jest tylko kowal, czy jak to wygląda? Halo, aha, oni tak na górce, ej, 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 to zmienia punkt widzenia, to zmienia punkt widzenia. Jest strasznie zepsuty teren, co prawda, obok tej wioski, ale może uda się tutaj coś z tego wyklepać, co mam w środku. Dużo żelaza, bardzo fajnie, więc zbieramy sobie całe żelazo, chlebki również i siodło. Siodło sobie weźmiemy za drzwi, drzwi wyrzucimy, tu w ogóle chlebek jeden, to zjemy sobie Ten i bęk. Kozacko, na razie jesteśmy uzbrojeni, więc nic nie więcej nie potrzebujemy. Jak to wygląda, widzowie? Jak to wygląda? No średnio to wygląda, nie? Bądźmy szczerzy, wygląda to dość średnio. Co prawda jest to ciekawe. Nie powiem, że to nie jest ciekawe, ale to nie jest to, to nie jest to, bo ten teren jest za bardzo poniszczony. Natomiast możemy ukraść im pszenicę. Jak już tu jesteśmy, to to zróbmy. Widzowie, widzę jakieś fajne szczyty. Może to będzie to, zapada już noc. Wygląda to dość ciekawie. Myślę, że tą rzeką sobie opłyniemy to wszystko dookoła, ale na początek pójdziemy spać, więc bierzemy łóżko, lecimy w kimono. Jeszcze nie mogę. Dobra, to się najem za ten czas. Wezmę sobie chlebki, się najem. Niszczymy łóżeczko, wsiadamy z powrotem do łódki i śmigamy, śmigamy tędy. Jest wioska! Jest wioska, ale ona jest tak na ziemi jest. Ale co prawda te góry są ładne niedaleko tej wioski. Pytanie, jak ładne? Zaraz to sprawdzimy. Czy jest kowal? To jest pierwsze pytanie. Jak nie ma kowala, to szkoda, ale jest bardzo dużo wieśniaków. Ej, dobra, wysiadam, bo tu się nie zmieszczę. Wysiadamy i mamy wioskę, więc bardzo fajnie. Tam może będzie kolejna, tam są jakieś ogromne góry z tamtej strony. Ej, przyjemna jest ta wioska, a to wygląda naprawdę fajnie. Widzowie, co myślicie o tej wiosce? Jest na płaskim terenie, co prawda. Chciałbym, żeby była na górze lekko umieszczona, ale jak tak patrzę, ile to jest w ogóle wieśniaków? Co jest? Wszędzie jacyś wieśniacy. Aha, bo to jest jakaś ogromna wioska w takim razie. To jest ogromna wioska, ale to wygląda bardzo, bardzo fajnie, myślę. Chyba się tu osiedlimy, widzowie, bo tutaj ja bym jakieś królestwo zrobił i stąd byśmy patrzyli na tą wioskę. Co wy na to? Czekajcie, wyjdziemy sobie na górę, zobaczymy, jak to będzie się prezentować, jak będziemy gdzieś tutaj mniej więcej na szczycie. Tu będzie jakiś balkon, załóżmy, coś takiego. Pierwszy look z góry wygląda następująco. Ej, naprawdę przyjemnie, dużo wody, mamy bardzo dużo wody, jakieś tam fajne kwiatki, dużo kwiatków. Tam z tyłu są jakieś kolejne górzyste tereny, to może znajdziemy coś jeszcze, więc myślę, że ja już się tutaj po prostu osiedlę, bo powiem wam, że naprawdę, ale to naprawdę dużo czasu zajęło znalezienie jakkolwiek sensownej wioski. Ta co prawda nie jest na górce, ale jest bardzo równa, jest bardzo równa, tutaj nie będzie trzeba za dużo równać terenu, więc myślę, że bierzemy tą wioskę, widzowie, bierzemy tą wioskę, zaraz do wody wypuścimy aksolotle, żeby one sobie tutaj pływały, były bezpieczne, bo nie chciałbym, żeby im się stała jakaś krzywda. W tym miejscu będzie nieskończone źródełko, wylewamy pierwszego aksolotla, wylewamy drugiego aksolotla, napełnimy wody troszkę i jeszcze parę rogów zostało. O, one już biegną do wody, bardzo fajnie. A ten drugi, ej, ziomeczku, ziomeczku, nie, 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 nie tędy, nie ta woda, wracaj, wracaj tutaj. Proszę bardzo mi się tutaj załadować. Ten ma problem, żeby trafić do furtki, ja ci pomogę, chodź. Chodź, aha, wiadro z wodą muszę mieć, proszę bardzo. Siedź tutaj i stąd nie wychodzić, zrozumiano? Jest, okej, już jest równa woda. Aksolotle sobie pływają, dzięki temu nie znikną ani się nie uduszą. Co ty masz tyle dzieciaków, gościu?
Czy ty masz cukierki? Ja też chcę. Tu jest chyba kolejka po cukierki. Ja też chcę cukierka. Nie no, żartuję. A w tej chacie się osiedlimy na razie. Przejmujemy tą chatę. O, bardzo fajnie. Tu już widzę miejsce na skrzyneczkę. To mi się podoba, to mi się podoba. Więc robimy sobie skrzynkę, żeby odłożyć itemki. Nie zabraknie nam drewna, naprawdę. Niektóre tutaj elementy będzie trzeba połatać, żeby nie było aż tyle tej wody i będzie picuś glancuś. Dlatego zostawcie suba, łapeczkę. Trzymajcie się. Cześć!